Dzień dobry, witam na kanale e-przepisykulinarne. Dzisiaj zapraszam na jajka w sosie tatarskim. Jest to pomysł na niebanalną przystawkę na Wielkanoc lub inną okazję. Jajka przygotowuje się bardzo szybko, a wyglądają efektownie i smakują wyśmienicie. Polecam. Do przygotowania jajek po tatarsku będziemy potrzebować 6 jajek ugotowanych na twardo, mały słoiczek grzybów marynowanych, 3 niewielkie ogórki konserwowe, 3 łyżki majonezu, 3 łyżki śmietany 12%, 3 łyżki jogurtu naturalnego, łyżeczka musztardy, pęczek szczypiorku, sól i pieprz. Szczypiorek siekamy. Ogórki kroimy w drobną kostkę. Grzyby również kroimy w drobną kostkę. Majonez, jogurt, śmietanę, musztardę i przyprawy przekładamy do jednej miski i łączymy ze sobą. Dodajemy ogórki, grzybki i połowę posiekanego szczypiorku. Całość mieszamy dokładnie ze sobą. Na półmisek przekładamy sos, a na nim układamy jajka obrane i przekrojone na pół. Całość posypujemy resztą szczypiorku. Link do pełnego przepisu na moim blogu znajdziecie w opisie filmu. Zapraszam również do subskrypcji kanału.